Witam was, moi drodzy, jestem ZygfrydQ, a to jest Mass Effect trzy. I postanowiłem ominąć e, kwestię podróży od razu. Dobra, dzisiaj z panami Gay Party. E, I postanowiłem od razu wybrać się do questa uratowania uczniów. Jakiś gdzieś tam. Tu panom nic nie ruszam, dobra, ciśniemy tak jak ten. Miałem potestować sobie tego shotguna jeszcze, bo za wiele z nim zabawy nie miałem.
And there's the folks who answered the distress call, Cerberus Cruiser. At least a dozen fighters on blockade duty.
Hmm.
Not too many for us in a straight-up fight. They must want this place bad.
Receiving incoming transmission.
Let's hear it.
S S V Normandy, this is Kahlee Sanders, director of Grissom Academy. We need immediate assistance. Cerberus is attacking the facility. They're after my students.
This is Commander Shepard. We're blocked on a direct approach.
I know. They've taken control of our docking base.
Any alternatives?
There's an auxiliary cargo port I could probably open.
All right. We'll come in by shuttle and get your students out of there. Joker, can you give me a diversion?
<laughs> Oh boy, can I!
No to ciśniemy. Jakoś mu z-, z mina zrzędła w ostatniej sekundzie. Czy w ostatnim ułamku sekundy. E, co on robi? No, no tak, to nie zapomniałem wspomnieć. To nie jest planeta, tylko taka dziwna stacja w ogóle. Kosmiczna.
Come and get me!
Wow. Mogli mi by dać też tym stateczkiem polatać czasami. To było straszne, strasznie fajne urozmaicenie. Tak jak nie wiem, czy ktoś grał w Halo. To w Halo Reachu właśnie dali polatać stateczkiem. Też fajna zabawa całkiem.
Keep the shuttle in position. We'll be back.
Ja był podobny trochę do Normandii, jeśli dobrze pamiętam. Aczkolwiek to było dawno. Miałem zmienić zbroję, kurczę, zapomniałem o tym. No trudno. Lecimy, chłopaki. No nie, już przylecieliśmy. No to pora na rozróbę. Szkoda, że nie mogę, nie mam żadnego tego kroganina na razie, no ale co tam.
Right.
Oj, nie to.
Commander, I'm locked in a server room around the corner.
Jak się zmieniało broń na X?
Cerberus troops are trying to get in.
Dobra. Skleroza to, powiem wam, niedobra rzecz. Chodź. Jak się odwołuje rozkazy?
Understood. I'm on it.
A dobra, olać. Huhu. Jakieś zwiększenie magazynku czy coś by mi się tu przydało. Dobra, to może od razu mrożące to będzie. Zbadaj drzwi.
Sanders, we're clear. It's me.
Commander, thank you. Admiral Anderson always said you were the best.
No ba.
And with Cerberus coming for my students, I need the best.
How many of you are there?
Fewer than twenty. Most were sent home when word of the Reaper invasion, but a few volunteered to stay.
Mhm.
Some are prototype, others are biotics. They've been training for military operations, working together as biotic artillery.
You said something about Admiral Anderson.
Yes, we met... God, what's it been? twenty years? I was there when Saren betrayed him. David saved my life that day. He's a...
He was on Earth when the Reapers hit. He stayed behind.
I hadn't heard. We've been cut off from most news.
Alive and fighting. He's currently...
No ba, twardziel.
Good. If we get out of here... Well, just tell him to stay alive.
Hm.
A few months knocking over practice dummies can't prepare your students for war.
Agreed, but the Alliance needs every resource it can get. And our students, they wanted to help. How could we say no with the entire galaxy falling apart?
No coś w tym jest.
Hang on. I've been trying to get communications working.
This is Froberg. There are students trapped in Orion Hall. Cerberus has us boxed in. They're closing fast.
Hm.
Damn it.
Orion Hall?
Back out the door and down the hallway.
I'll bring them back here and we'll make a run for the shuttle.
Thank you, Commander. I'll stay put. With luck.
No to lecimy. Chodźcie, chłopaki. Zrobimy zaraz twardą rozpierduchę.
I'll get the door for you. It leads to Orion Hall.
Cholera. Kur-, akurat musiałem trafić na kuloodporne szyby. O, tam coś leży. Trzeba sprawdzić. Stabilizator do karabinu szturmowego. Przezacnie. Pusto. Pusto, pusto. Leżeć, brzydalu. A, tu widzę jakąś tarczę sobie robił, cześć.
There may be more nearby. Play dead until it's safe, then get to Kahlee Sanders at security.
Udawaj martwego.
Okay, but my sister Sean is out here somewhere too.
Okej. Coś tu znalazłem, jakiś notatnik? Ocena pracy domowej, no wow. Naprawdę nie mam się czym interesować jak oceną pracy domowej, cholera. Odprowadzacz ciepła do pistoletu maszynowego. A czemu nie do... A to jest zniszczalna szyba? Nie myślałem. Odprowadzacz ciepła by mi się przydał do shotguna, bo to chyba zwiększa pojemność magazynka, nie? Barykada jakaś.
O, jakiś trup, ej, nieładnie tak. Ciebie tu... Nie wiem, jaki co zrobiłem, ale... O, dzień dobry. Tak przytrzymam cios, to taki mocniejszy idzie. Bardzo fajnie. O, jak się pięknie rozpadł na kawałeczki. To jest coś, co ja lubię.
I just got an emergency message from the students in Orion Hall.
Tu coś leży chyba.
They're exhausted. They can't hold out much longer.
Nie wiem, jakiś pistolecik tylko, dobra. Nie wiem, czy dobrze idę, czy źle tak właściwie, ale mam nadzieję, że trafię na miejsce. O, chyba jednak dobrze, skoro się włączył jakiś filmik.
Get back!
No, dają sobie radę, widzę.
It's okay.
Biotycy.
We're Alliance.
Alliance?
Wow. Bum? Prawie jak Jedi. To my, to my, pomożemy ci.
Everyone get back! Let the Alliance handle this!
Właśnie. Ja sobie poradzę, a wy cioty uciekajcie. <laughs>
Students are still civilians. We need to keep the heat off.
Au. Yy, wybuch. Efektywny przeciwko barierom, cholera. Ale teraz nie wiem. Dobra, to i to. A ja tu dwójeczkę na podładowanie tarczy. Hehehe. Co za pech, że tak wolno się obracasz. Hehehe. O, to ej, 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 ej.
Got more Cerberus troops inbound!
Gdzie, gdzie? Tam, widzę. Ha, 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 ha. Leżeć.
Commander, we could use some help!
No idę przecież. Ała, ale mnie palnął.
Thanks. Cerberus hasn't given us time to catch our breath.
Ach, ale masz głosik zmęczony.
I tried to set up a defensive perimeter, but I don't know how much longer we could have held out.
Ojejciu.
Don't sell yourself short, man. You did better than most. We're here to get you off the station. I'm Commander Shepard.
Przyszedłem uratować wasze dupska.
This is Ensign Rodriguez. I'm Ensign Prangley.
Who's in charge, Prangley?
Our commander was, um, I guess I'm in charge, sir.
Ensign, you've done a hell of a job holding out like this.
Okay. Uh, we need a... They've been after us for hours. We burned close to a thousand calories, and...
Aha.
It's okay. How long do you need?
Okay, guys. Grab a quick bite and check your amps for damage. We move in five.
Commander, I was wondering, do you ever forget the first time you kill someone? Because today was mine, and I...
If Cerberus wins here, I can guarantee they won't remember you. Return the favor.
Right.
Obawiam się, że po tym tekście wzrośnie mi trochę egoizm, ale uważam to za prawdziwe, nie?
Damn this war.
Jak ktoś cię chce zabić, to nie, nie przejmuj się zabiciem jego.
Cortez to extraction team.
<laughs>
The Cerberus cruiser is coming back.
How long have we got?
Two minutes tops, Commander. After that, there's no way we'll get past them.
Damy radę.
Get out of here and back to the Normandy. We'll find another way off the station.
Roger that. Good luck, sir.
No przynajmniej tyle, że ich tutaj nie poganiam po chamsku.
Shepard to Sanders. The students are safe, but the shuttle's a no-go.
Understood. I might know another way off the station, but I need station-wide camera access. Can you disable the Cerberus security override? It's routed through Orion Hall, so it should be nearby.
Hmm. Tam, tam. Odszukaj laptop Cerberusa.
How does camera access get us off this station?
We need to reach the Cerberus shuttles.
Hmm.
The cruiser won't auto-target friendly ships, which gives us a fighting chance to escape.
Tu są jakieś laptopopodobne cosie.
Get me back the cameras, and I'll find a path to the shuttles that keep Cerberus from boxing you in.
Sorry.
Datapad, co to? Nie. Tu jeszcze coś? Nie.
Trying to do it?
No, but who cares?
Next time we run into Cerberus, I'm gonna tear them apart.
I'm not listening to Franklin. Shit.
Next time we run into Cerberus, I'm gonna tear them apart.
Dzielna dziewczynka. O, trochę amunicji. Celownik precyzyjny do karabinu szturmowego. Zacnie. Jak wy tam sobie popijcie, pojedzcie. Zygfryd pobiega i wszystko porobi. Oczywiście. Jak żeby inaczej. Gdzie ten cholerny laptop? O, tam coś leży. Trzeba się przed nim schować, bo mnie zobaczy. <laughs> O, tu coś jeszcze jest.
Sanders, you should have access now.
Got it. The fastest way is through the atrium, but Cerberus has sealed the doors. You'll need to disable the magnetic locks. The overrides should be directly above the door.
Szukaj ręczne obejścia. Hmm. Czyli co, muszę wrócić do tego pokoju, gdzie te dzieciaki są? I stamtąd coś sobie poradzić.
You hear Cerberus saying people's names?
Ręczne obejście drzwi, aha.
Got it.
You should be able to force the door open now. I'll get to the shuttles ahead of you and get a pair ready to fly.
No to lećmy. Ale jak ona przed nami tam się dotrze? Znaczy dostanie.
Azure is a resort beach with waves and everything.
Everyone be ready. We'll go in first and draw their fire.
No, ciśniemy.
Commander, it might be better if we follow along from the second level. You can take point while we hit them from above.
I like it. Keeps them safer, too.
No dobra.
All right, everyone. Hit them with everything you've got.
Brzmi bezpiecznie.
We will.
Students of Grissom Academy, the station is sealed. The Alliance soldiers cannot save you. All they can do is get you killed. Surrender.
Don't listen to him. He's just messing with your head.
Damn it, they're messaging everyone. Students, switch your Omni tools to privacy mode so they can't track you.
What if... What if they're not lying?
I've seen firsthand what Cerberus does to people they promised not to harm.
No właśnie.
Commander Shepard isn't going to let anything happen to us.
Yeah. Yeah.
Let's go.
No to pora skopać parę cerberowskich dupek. Ho, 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 ho. Egoizm plus cztery, no dzięki, nie? Czemu egoizm? Chciałem, żeby poszli górą właśnie, bo tam będą bezpieczniejsi. Skoczył mi egoizm. To jest niesprawiedliwe. Au. Chłopaki. Tu poproszę granat odłamkowy. A tu poproszę strzał wstrząsowy, który tak podskakuje. Garus, jaki ty bojowy. Dobra, to teraz snajperkę trzeba wyciągnąć.
Ready for action?
Albo jeszcze nie. Dobra, zaraz wrócimy do snajperki. O cholera. Skąd i kto do mnie strzela? Ej! Poczta? Hehe. Jeszcze raz. Wiem, że jest blisko, ale nie wiem, czy z normalnej broni da się headshota przywalić, więc... Au, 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 au. Chłopaki, na działko granacik. I może być przeciążenie. Pięknie, po działku. Ej, nie za dużo ich tu. O, osiągnięcie, żeby zabić tysiąc przeciwników. Ale to też nie będzie trudne w sumie. Biorąc pod uwagę, ile ich tu spotykam. No ej, kurczę, czemu znowu przelatują nowi? Amunicja mi się kończy, halo, halo. Cholera. Dymi się coś.
To mam tego robota rozwalić, to jakiś lot był, nie? O, jest. No haha, cwaniaku. Zniszczę cię. Aaaa. Wybuch. Hehehe. Tak ma być. Tu jeszcze ktoś jest. Nie mam czasu, żeby się na shotguna przełączać. Umieraj.
Come on, we can go through the side door.
Generator tarczy? Nie wiem, lecimy. Tędy, jak się domyślam. Jak my nie mam.
Kaylee, we're in the atrium.
I'm taking a back route to the shuttles. I'll meet you there.
Dobra, tu jakiś laptopik. O, pieniążki.
Keep it up, guys!
Cholera, nie wiem, czy trafiłem, bo mi ktoś zasłonił przez chwilę, mnie to zdekoncentrowało. A, ale on już umarł, hehe. Ktoś mi pisał, że amunicja do snajperki jest bardzo rzadka. Przyznam, że nie zauważyłem tego, ponieważ amunicja to jest uniwersalna po prostu. Najzwyklej w świecie z reguły jeden ten pochłaniacz daje jeden magazynek, a że w snajperce magazynek to jeden na pocisk. To już inna kwestia. Ojej. Chłopaki, poproszę na to działko. Granacik. Pięknie. O fuck, działko. Na szczęście ten karabin jest wspaniały. Rodriguez to jest ta, co się przejmowała, że kogoś zabiła. Już idę wam z pomocą. Zostaw to działko. Ty też zostaw to działko. O nie. Ho, ho. Jeszcze ktoś tu strzelał, widziałem? O, pan za tarczą. Poczta przyszła. O cholera, nie trafiłem. No w takim razie. To było tyle. O, pocztę da się karabinem też. Cholera, chłopaki. Lewy shift. Nie wiem, o co chodzi. I wybierz pierwszą pomoc, aby uleczyć drużynę. Nie, to za chwilę. Wow, wow, wow. Dobra, teraz mogę uleczyć drużynę. Jak sam dostałem bęcki. Chłopaki, ale tu przeciążenie. Dziękuję.
No i łomot był. Gdzie oni jeszcze się pamiętają? W sensie przeciwnicy, nie moi. To jest mój. Tam jest jakiś. Dobra, tam ekipa studentów.
Everyone okay up there?
Dobra, gdzie teraz?
Ensign Rodriguez took a shot, but I think she'll be okay.
Commander, I've reached the Cerberus shuttles without being detected. They know what they're doing, though. You need to hurry.
Cwaniara. Ona tam się jakoś skrada i on tu robi rozróbę na wszystkie strony. Super. Ech, kobiety. To jest. O, jaka ładna fontanna.
That's an impressive barrier, Octavia. Our file says you've been working on shield technology.
It's a handheld, multi-core solution based on cyclonic barrier technology, jackhole. And it's pronounced Octavia.
Why don't you come out peacefully?
<laughs> Chciałbyś. Koniec. Imprezy. Dziewczęta, cześć.
I don't know who you are, but stay back.
I'm Commander Shepard of the Alliance.
Uspokój homory. Hormony? <laughs> Homory. Co to są homory?
I'm here to help.
I didn't buy it from the last guy, and I've got no reason to buy it now. This is a multi-core shield prototype based on cyclonic barrier tech. It'll hold off your guns for hours.
Sanders, this is Shepard. I've got some scared students hiding behind a shield prototype.
How do we know it isn't just Cerberus rigging the voice?
You could test for distortion peaks, Isaac, like I did when you faked a voice print to break curfew.
Hehehe.
And if that's Octavia's shield, remind her that I docked her half a grade because application of non-concurrent forces overloaded the emitters.
Teraz wierzycie? Jak usłyszała, że ma obniżoną ocenę, już się poddała, żeby jej nie obniżyli jeszcze, tak?
Thanks, Sanders. You did a great job keeping yourself safe. The biotic students are up there. Stay close. They'll get you out of here.
Okay. Uh, thanks.
No i tarcza też zniknęła. Co za pech. Prawość plus pięć. Ho. No tak, ale nie chciałbym mi się niszczyć tej tarczy, tym bardziej, że może się jeszcze przydać. Nie widzę sensu. Co to?
Looks like schematics for A M P interfaces. Not as good as what we already have, but still worth a look.
Hm. To co? Napierśnik Rady Series. Hm. Że tak to ujmę, nie pogardzę. A! Czy ja dostanę robocika teraz? Powiedzcie, że mogę go użyć. <laughs> Jak fajnie! O, to będzie wypas. Ale tym wypasem zajmiemy się w następnym odcinku. Ho, ho. A teraz trzymajcie się i do następnego. Hej!